Hejka widzowie, jak dzisiaj wy wiecie, ja dzisiaj będę odpowiadać na wasze pytania, które mi zadaliście. Więc bo, pierwsze pytanie, zobaczę sobie na moim tablecie, czy jaki jest twój ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor osobiście, ja uwielbiam niebieski, po prostu to jest mój ulubiony, ale tak to biały i czarny i zielony i różowy i fioletowy. Dobra, dalej. Ym, yy, dobra, kolejne. Jeden. Jaki jest twój ulubiony youtuber, youtuberka? Moi ulubioni youtuberzy, youtuberka to Kitty Bella, Muffinka, Nicola Games i Ola Games. I chyba Templay, ale to tak nie wiem. Yy, dobra, kolejna rzecz. Jaki jest twój ulubiony kolor? No mój, no mówiłam już, to nie odpowiem na to pytanie znów. Masz bestii? No mam bestii, dużo mam. Mam Oliwkę, mam y, Inkę, mam Wikę kolejną, mam Fosyn i mam taką tutaj taką koleżankę, bo ona mieszka, jest właścicielki, taką córką, dlatego ona mieszka tu też. Dobra, kolejna rzecz. Ile miałaś lat, jak zaczęłaś nagrywać? No, te, jak zaczęłam nagrywać, no to miałam, no, yy, tak jak teraz, dziewięć, no. Ym, no bo zaczęłam trzy tygodnie temu, a ja mam już osiemdziesiąt jeden subów. Dobra, kolejne. Yy, ile masz lat teraz? Nie musisz mówić, jeżeli nie chcesz. No mówię, dziewięć mam lat ogólnie. Co teraz? Lubisz pushiny? Ogólnie trochę lubię, ale tak nie za bardzo, no bo pushiny takie są troszkę ten, ale wol, wolę Stitcha, bo wolę psy, ale kotów nie lubię właśnie. Mam alergię na koty. Mm. Dobra. E, umiesz ładnie rysować? Tak, umiem ładnie rysować. E, ogólnie w plastyce byłam dobra i zawsze dostawałam szóstki, piątki. No to tak, umiem. Kolejna rzecz. Mm, ile masz Robux? Właśnie widzowie, nie wiem, co się stało, bo mi zjadło Robuxy. Ja miałam ten siedem Robux, y, to znaczy nie, pięć miałam, no i mi zjadło. I nie wiem, dlaczego teraz nie mam i mam teraz zero, a ja nie, na nic nie wydawałam. Kolejna rzecz. Jaka jest twoja ulubiona gra w Roblox? No to chyba Brookhaven Rape i chyba też Nie, nie wiem. W sumie też lubię Adopt Me, ale wolę chyba Brookhaven ty. Ale też lubię taką grę, nie wiem jak, nie przepraszam, nie pamiętam jak ona się nazywa, że tak możesz sobie wysyłać snapy telefonem niby w tej grze. I co kolejne? Brookhaven czy Brookhaven? Brookhaven! Brookhaven to najlepsza gra na świecie. Dobra, truskawki czy maliny? Widzowie, ja się przyznam, ja nigdy nie jadłam owoców. Ja jadłam tylko mięso. Nigdy nie jadłam owoców ani warzyw. Dlatego nie wiem, ale chyba lubię... Mm. No, nigdy nie próbowałam, ale chyba wolę truskawki, bo piłam tylko szejki jakieś truskawkowe, ale tak to, to nie wiem, dobra. Kolejna rzecz. Eee, dobra. Lubisz Patty, ale dokładnie jaką Patty, bo ja nie wiem czy Patty, ale chyba chodzi o Patty Smile. No, tak średnio troszkę, bez urazy Patty, ale po prostu e, tak wiesz, lubię cię, ale tak ten, tak często cię nie oglądam, bo po prostu no, czasami mi się nie podobają troszkę twoje filmy. Dobra, kolejne. Psy czy koty? Psy, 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 psy. Zobaczcie, widzowie, tu jest taki piesio jeden. Wiem, że taki nie jest taki ten, ale jest taki piesio. Mam tu takiego jednego. E, przepraszam, widzowie, uderzyłam w butelkę. Dobra, kolejna rzecz. Do której klasy chodzisz? Mm, na razie jestem na wakacjach i nie wiem, czy wrócę do Polski, czy zostanę tutaj, ale tak to jakbym tu została, to bym do czwartej chodziła, a w Polsce bym chodziła do trzeciej klasy. Dobra, kolejna rzecz. Jaki kolor lubisz najbardziej? Niebieski, mm, yy, biały, czarny, fioletowy, zielony, różowy. Dobra. Lubisz Alicję Roblox Game? Lubię Alicję Roblox Game, bo ona jest miła. No taki tylko jeden raz z nią nakręciłam odcinek, no bo e, tak em, czasami nie mogę tak nagrywać z niektórymi, bo muszę iść gdzieś. Dobra, lubisz kanał Alexa Star? Mm, lubię, bo to moja faneczka. No to lubię. Dobra, kolejna rzecz. A masz byfyfy? No mówiłam, mam byfyfy. Dobra, kolejny. Ile masz lat? Dobra, mam lat dziewięć, znowu powtarzam. Masz chłopaka? Nie, jeszcze nie mam. Jestem za mała, ale wiem, kto by, kogo bym chciała, żeby był, bo to jest mój kolega z klasy i się zawsze z nim bawiłam i gadałam. Ale nie mogę zdradzić. Dobra. Yy, kto jest najlepszym widzem? Odpowiadaj szczerze. No nie, no takie pytania widzowie nie mogę odpowiedzieć, no bo kocham was wszystkich, no.
No nie, bo to nie odpowiem na to pytanie. No wie, wiem, że mam odpowiadać szczerze, no ale nie chcę nikomu zrobić przykrości, to nie odpowiem. Dobra. Kogo najbardziej lubisz ze swoich fanów, fanek? Też tego nie odpowiem. Dobra. Kogo lubisz najbardziej? A, dobra. Dobra, widzowie, na dzisiaj to koniec, ale widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa, kocham was.